Kurwa, trochę ryzyko. No, cześć Mirek. Wyjechaliś ta już? Wiesz co, ja dzisiaj z wami nie pojadę. Zostawię wam klucyki tutaj w aucie na oborze i jedź ta, no jedź ta sam. A, bo moja se umyślała, kurwa, do galerii jechać. O buty, wiz. No. Nie, no nie puszczę jej same. Wiz, jak to kurwa babę same puścić na zakupy, nie? <laughs> Pojedzie po buty, kurwa, pół galerii przyniesie do domu. No. Ja będę musiał zaś, kurwa, jutro kobiety się prosić o zalickę. No. Wolę jechać z nią, no. Ale miałbym taką prośbkę do ciebie mało. Weź za tego Józka przypilnuj tam, no. Młody to se poradzi, ale tego Józka przypilnuj, bo będę myślał cały dzień, no. I wiesz co, tam jest, kurwa, te pianki położyłem tam, tam w kącie w tej łazience, nie? Weź, kurwa, zanieś do kanciapy i zamknij, tam jest kłodka, kurwa, na stole, zamknij kłod na kłodkę i klucz weź do kieszeni, wiesz? To będzie najpewniejsze, no. I weź mu daj młot i niech tam te kuchnie wali. No i sprząto. Ja tam do was później zadzwonię. Koło południa. No jak się wcześniej wyrobię, to przyjadę, no. Na razie, no. No. Trzymaj się. Dwojga złego, kurwa, lepiej to jedno wybrać.